Warszawska jest obecnie remontowana już w ramach innych środków finansowych. Kościuszki ma być przebudowana, rondo Rynek, ale w ramach tego projektu, o którym mówiłem, odcinek do pętli słonecznej, torowisko wzdłuż Wojewódzkiego Parku Kultury i Wypoczynku oraz Gliwicka praktycznie od ulicy Wiśniowej aż do granic Chorzowa.
Dzisiaj spotkamy się w rondzie sztuki. Z jakiej okazji?
To dzisiejsze spotkanie prezydenta z mieszkańcami miasta Katowice jest wyjątkowe, inne niż wszystkie, ponieważ zorganizowane przez Stowarzyszenie Meritum i z okazji udziału miasta Katowice w programie Masz Głos, Masz Wybór. Pan prezydent spotyka się z mieszkańcami w każdej dzielnicy przynajmniej z dwa, trzy razy do roku, tak jak pozwala na to czas. To spotkanie jest wyjątkowe, bo jest nie z inicjatywy miasta.
Jak władze miasta podchodzą do tego typu spotkań z mieszkańcami? Czy to jest potrzebne?
Frekwencja najlepiej pokazuje, jak takie spotkania są potrzebne, ilość pytań, jakie pada do pana prezydenta o, o różne rzeczy, od najbardziej fundamentalnych dla miasta, jak przebudowa centrum, do najbardziej e, prozaicznych, jak, jak dziury w chodniku w konkretnej dzielnicy, pokazują, że takie spotkania z panem prezydentem są potrzebne i cieszą się bardzo dużym powodzeniem wśród mieszkańców, co nas bardzo cieszy.
Jakie wnioski wyciąga miasto zawsze z takich spotkań?
No, to jest najlepszy, najlepszy sposób, żeby posłuchać, jakie są bolączki danej dzielnicy. Wiadomo, że nie wszystkie sygnały bezpośrednio mogą dotrzeć do Urzędu Miasta. To jest okazja, aby mieszkańcy mogli osobiście panu prezydentowi powiedzieć, co, co ich boli, co w mieście im się podoba, co chcieliby zmienić.
Remontujemy spodek, trzeba było wcześniej ekspertyzę konstrukcyjną wykonać. Dotychczas zamontowano klimatyzację, wymieniono transformatory, sieci niskiego i wysokiego napięcia oraz dokonano wzmocnienia konstrukcyjnego, co było wynikiem wcześniej prowadzonych analiz. Oczywiście, żeby zrealizować przebudowę centrum, trzeba wyburzyć U S C. Rozpoczęły się prace remontowe tego obiektu, tu jest plac Wolności dwanaście. Roboty mają być zakończone do listopada, do końca listopada przyszłego roku. Kosztuje to prawie osiemnaście milionów złotych.
Nazywam się Izabela Butniewicz-Walusiak.
Okay. Jaki cel przyświecał temu spotkaniu i czy udało się go osiągnąć?
Naszym celem było przede wszystkim, jest ciągle budowanie społeczeństwa obywatelskiego, budowanie poczucia świadomości, odpowiedzialności za to, co się dzieje i z drugiej strony jakby poczucie, że obywatele są partnerem samorządu terytorialnego, że jesteśmy podmiotem do dialogu, jesteśmy stroną tego dialogu i to jest główny cel każdego spotkania z prezydentem. Nasze stowarzyszenie już po raz drugi organizuje takie spotkanie, to jest druga edycja naszej kampanii Masz głos, masz wybór. I biorąc pod uwagę to, jakim zainteresowaniem cieszą się te spotkania, myślę, że ten cel jest osiągany.
Czy Państwa zdaniem takie spotkania jakby przynoszą coś dobrego? Czy mają jakiś sens, mają jakiś wpływ na działania władz miasta?
Mają sens, mają wpływ, chociażby dlatego, że poszczególne osoby będące mieszkańcami Katowic w sposób mało sformalizowany mają szansę na kontakt z prezydentem, mogą zadać pytanie, um, mogą się zwrócić z prośbą o rozwiązanie problemu, który uważają za bardzo istotny dla siebie.
Kolejna sprawa to jest rozbudowa układów komunikacyjnych siedemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty. Trwają prace projektowe, projekt ma być gotowy w styczniu, wartość projektu sześć i pół miliona złotych, ale niestety po ostatniej naradzie okazało się, że inwestycja ta ma kosztować sześćset pięćdziesiąt milionów złotych. Nosnych. Historia była szeroko opisywana, musieliśmy wcześniej wiele ekspertyz, opracowań wykonać. Obecnie trwają prace projektowe, proszę Państwa. Po rozmowie z ministrem kultury dostaliśmy wytyczne, że do listopada ma być gotowy projekt budowlany i pozwolenie na budowę. Łącznie to jest miliard złotych. Miliard złotych. I to jest skala problemów. Czas realizacji, tak jak powiedziałem, wejście na plac budowy dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące dwunasty, najpóźniej trzynaście, zakończenie. I tu w ogóle nie mówię o inwestycjach komercyjnych, tylko publicznych.
Czy uważasz, że takie spotkania z prezydentem są konieczne?
Są konieczne, oczywiście, że są konieczne. Tylko gdyby były organizowane w trochę innej formie, ciekawszej, mniej nudnej, a i gdyby były bardziej rozpropagowane, bo szczerze powiedziawszy informacja o tym spotkaniu chyba była lekko utajniona.
Jak twoim zdaniem właśnie powinno wyglądać takie prawdziwe spotkanie z prezydentem?
Ciekawsza prezentacja multimedialna, mówcy nieco krócej, pytania przygotowane ściślej, mniej rozgadania, więcej konkretów.
Okay.
Ścieżki rowerowe są na równi z jezdnią i często zdarza się tak, że kierowcy może i robią to ze względu na, na to, żeby się pospieszyć czy zdążyć do pracy, ale wjeżdżają na te ścieżki rowerowe, omijając inne samochody, czekając na skręcenie w jakąś boczną ulicę od głównej drogi typu Jankiego.
Miasto nie udostępnia na terenie całych Katowic darmowego internetu. Kolejnym punktem jest także sprawa kąpielisk i basenów.
Naszą propozycją na właśnie kąpieliska, baseny kryte, no jest w ramach możliwości miasta, w ramach środków, jakie miasto będzie posiadało, wybudować większą ilość takich kąpielisk, bo na pewno mieszkańcy, przede wszystkim młodzież, będzie mogła pójść, wykąpać się w basenie i na pewno by było to bardzo zadowalające dla przede wszystkim młodzieży, ale też dla osób starszych, bo dużo osób starszych też chodzi właśnie na baseny się wykąpać.